Ciało a emocje. Słuchajcie, zrobiono badanie, w którym stwierdzono, że osoby, które wstrzyknęły sobie w botoks twarz, miały mniejsze odczucia emocjonalne od osób, które nie miały botoksu w twarzy. Czyli botoks spowodował nie tylko paraliż określonych części twarzy, ale również mniejsze odczuwane emocje nieprzyjemne i przyjemne. To jest kolejny dowód na to, że ciało ma ogromny wpływ na generowanie się emocji poprzez receptory i uruchamianie umysłu i wszystkich procesów po to, żeby aktywizować ciało i tworzyć emocje. Ale to oznacza jedno, że możemy wykorzystać ciało i receptory do tego, żeby czuć się dobrze, żeby tworzyć emocje, które są przyjemne i uwalniać te, które są zalegające. Jak to zrobić? Wszelkiego rodzaju masaże, nie tylko fizjoterapia, akupunktura, czy też ruch w postaci jogi, innych ćwiczeń fizycznych uruchamiają ciało i emocje, uwalniają te emocje, ale także sami jak ćwiczymy, czy jak rozmasujemy na przykład miejsca bolesne. Rozmasujemy całe ciało, dotykając się, gniotąc, używając piłeczek takich terapeutycznych z kolcami, czy też po prostu ćwicząc, uwalniamy te emocje. Czasami jest coś bardzo zablokowanego w nas, czujemy się źle i zobaczcie, jak rozmasujecie ciało. Wasze emocje puszczają, rozpuszczają się. One jakby mają ujście i oddech do tego, żeby w końcu wyjść na zewnątrz. I druga rzecz, dotyk. Jeżeli będziemy się dotykać, przytulać, nie musimy się przytulać do kogoś, ale jeżeli sami będziemy to robić, na przykład się dotykać w tych miejscach, które jeszcze mają pozytywne skojarzenia z dzieciństwem i opieką, również dostarczamy sobie tych emocji, które są przyjemne, które dają ukojenie. Także wykorzystajcie ciało do pracy z emocjami. Pozdrawiam serdecznie.